To jest kwadrans na angielski, lekcja 327.
Nagrywamy i działamy dzięki wsparciu patronów i patronek.
Jest to odcinek specjalny poświęcony powodzi, z którą obecnie zmaga się południowa i południowo-zachodnia część naszego kraju.
W opisie odcinka oprócz tradycyjnych linków do notatek znajdziecie też linki, dzięki którym można finansowo wesprzeć powodzian.
W tym odcinku przedstawimy wyrażenia związane z powodzią i strukturami, które przed powodziami chronią.
Tak, abyście mogli obejrzeć lub wysłuchać wiadomości anglojęzyczne na ten temat, na przykład z BBC.
Without keeping you waiting.
Let the lesson begin.
Zawsze te odcinki z tragediami są trudne do nagrywania.
Niestety już trochę musieliśmy ich nagrać.
Już kilka musieliśmy ich nagrać, to prawda. Uznaliśmy, że jest to temat na tyle ważny, że chcemy dołożyć taką małą cegiełkę w rozprzestrzenianiu linków zbiórkowych, gdzie można wspomóc. No a przy okazji też właśnie dołożymy sobie angielski, no bo w tym się jakby specjalizujemy. Zaczniemy sobie od tego, że burza, która spowodowała te opady, dostała imię Borys. No i po angielsku to jest właśnie Storm Boris.
Storm Boris.
Powódź, sam w sobie wyraz jest troszkę podchwytliwy, bo pisany jest przez dwa O, ale wymawiany jest przez A. I to będzie flood.
Flood.
Tak jak wyraz blood, krew. Flood, blood. Tak to sobie trzeba zapamiętać. Nie jak book przez podwójne O. Right? Zalany to będzie flooded.
Flooded.
Alternatywnie możemy w wiadomościach spotkać się też z wyrazem submerged.
Submerged.
Submerged oznacza zanurzony, sub jakby pod powierzchnią, submerged. Także albo możemy powiedzieć, że tam, nie wiem, the city is flooded, albo the city is submerged. I często w newsach też będzie fraza, że mamy do czynienia z widespread flooding.
Widespread flooding.
Jak myślisz, Aniu, co to oznacza to widespread?
Że są obszerne?
Pięknie, widespread, czyli że są rozległe, obszerne właśnie zalania. I one występują, gdyż rzeki występują z brzegów. I tutaj użyjemy sobie wyrazu overflow,
Overflow.
czyli przelewa się, tak? Overflow to jest pływ rzeki, więc river overflows.
River overflows.
A to z kolei jest spowodowane przez ulewny deszcz, czyli torrential rain.
Torrential rain.
Bardzo dobrze. Jak ściągaliście kiedyś filmy z internetu, to były torrenty, to to jest właśnie torrent, torrential rain. Alright, to wysłuchajmy teraz fragmentu newsów z użyciem tych wyrazów. Spróbujmy je wychwycić i zobaczyć, czy rozumiemy fragment informacji.
South and southwest Poland are facing widespread flooding as a result of torrential rain caused by Storm Boris. The rising waters have led to severe disruptions, with entire roads submerged and homes damaged. Aniu, czy wszystko było tutaj jasne dla ciebie?
Wydaje mi się, że tak.
Okej, było takie ciekawe słówko disruptions, ale za chwilkę sobie do niego przejdziemy. Teraz kilka dalszych wyrazów związanych z wpływem i zniszczeniami spowodowanymi przez powódź. Premier ogłosił stan klęski żywiołowej. Po angielsku wykonać tę czynność to będzie declare a state of natural disaster.
Declare a state of natural disaster.
Super, klęska żywiołowa, natural disaster. No i nakazuje się ludziom ewakuację, czyli evacuate.
Evacuate.
Można też się spotkać z wyrażeniem, że są prośby, aby udać się na wyższy teren, na wyżej położone tereny, czyli po angielsku head for higher ground.
Tak. Head for higher ground albo na wyższe kondygnacje też budynków.
Zgadza się, no higher floors, higher ground. Ground obejmuje nie tylko ziemię, tylko cokolwiek, co jest wyżej. I jeśli chodzi o skutki powodzi, no to część wiosek jest całkowicie odciętych. I tu możemy powiedzieć po angielsku na dwa sposoby. Powiedzmy sobie, że villages are stranded.
Villages are stranded.
Stranded można też użyć w odniesieniu do ludzi zostawionych na jakiejś wyspie bezludnej, piratów tak czasem się zostawiało. To wtedy będzie leave somebody stranded. No i właśnie villages are stranded, czyli że są odcięte, są odizolowane. Możemy też powiedzieć tak o mieszkańcach, używając phrasala inhabitants are cut off.
Inhabitants are cut off.
Tak, czyli że są odcięci. Z wiadomości słyszymy, że nie ma ani telefonii komórkowej, ani internetu miejscami, także jest się całkowicie completely cut off. No i mówiłem, że pojawiło się słówko disrupted i teraz sobie do niego wrócimy. Opisując skutki powodzi, możemy też usłyszeć roads are disrupted.
Roads are disrupted.
I jak znasz słówko disrupt? Kojarzy się z czymś?
Też coś jest uszkodzone.
Tak, tak to by było. Możemy kojarzyć słówko interrupt jako przerywać, że ktoś nam się wcina w rozmowę. No to tu mamy troszkę podobnie, jest disrupted, czyli że nie ma ciągłości tychże dróg. Czyli drogi są poważnie uszkodzone. Tak? Roads are disrupted oraz train traffic was suspended.
Train traffic was suspended.
Czyli co się stało?
Ruch pociągów został wstrzymany.
Nice, yes. Train traffic i suspend, że został zawieszony, wstrzymany. No i jak na razie, i oby tak zostało, ilość ofiar śmiertelnych jest stosunkowo nieduża w porównaniu na przykład do powodzi z 97, więc możemy powiedzieć death toll from the floods.
Death toll from the floods.
I ten death toll to jest jakby liczba ofiar śmiertelnych.
Okay.
Okay? Toll to jest często jakaś opłata, ale chodzi tutaj raczej o sumę śmierci. Death toll. Okay? Bardzo często w newsach, wiadomościach zobaczycie, usłyszycie, nie tylko akurat przy powodzi, przy różnych innych wydarzeniach również można się spotkać z tym wyrażeniem. No i wracając do tych takich powodziowych rzeczy. Brzeg rzeki to będzie bank. Tak jak bank, z którego idziemy wypłacać pieniądze albo wpłacać. Teraz, jeżeli on jest jakoś obudowany sensownie albo uregulowany, to już możemy powiedzieć embankment.
Embankment.
Tak jest. I to będzie, czy to wał przeciwpowodziowy, to też można powiedzieć, że to jest embankment, albo brzeg rzeki, tak jak mamy w Toruniu bulwary, niedawno remontowane filadelfijski bulwar, to też by było embankment. I przy powodziach następuje ryzyko przerwania takiego wału przeciwpowodziowego, czyli po angielsku powiemy risk of embankment breaching.
Risk of embankment breaching.
Tak jest, czyli the river can breach the embankment, tak? Rzeka może przerwać czy wyjść z koryta albo przerwać wał przeciwpowodziowy.
Okay.
No i wtedy odpalane są operacje ratunkowe, czyli rescue operations.
Rescue operations.
Alright, to wysłuchajmy kolejnego fragmentu newsów. Zobaczmy znowuż, gdzie są te nowe wyrazy oraz czy rozumiemy całość komunikatu. The Polish Prime Minister has declared a state of natural disaster as the death toll from the floods continues to rise. Villages are stranded, with inhabitants completely cut off as roads have been badly disrupted. Rescue operations are underway. Many are being evacuated and asked to head for higher ground. In many places, the embankment has been breached. Aniu, czy wszystko było tutaj jasne?
Jasne.
Fantastic. Mam nadzieję, słuchaczu, słuchaczko, że dla Was również. I na koniec skoncentrujemy się na strukturach, które pomagają kontrolować przepływ rzek i wody. One ogólnie mogą się nazywać jako zabezpieczenia przeciwpowodziowe, czyli po angielsku flood defenses.
Flood defenses.
Jednym z takich zabezpieczeń jest zbiornik retencyjny, albo są zbiorniki retencyjne. Po angielsku to są reservoirs.
Z francuskiego.
Jak najbardziej.
Reservoirs.
Tak przy okazji naszych lekcji z zapożyczeniami. Tak, reservoirs. Reservoirs to są tam zbiorniki retencyjne, rezerwy. Reservoir, jak rezerwy wody. Innym są tamy przeciwpowodziowe, czyli anti-flood dams.
Anti-flood dams.
Sama tama to jest dam, tak jak najbliżej nas jest we Włocławku, prawda?
Tak.
Tama to będzie właśnie dam. No a ta jest przeciwpowodziowa, anti-flood dam. Kolejnym systemem, zwłaszcza w miastach, który być może pomoże z tych większych i mniej dotkniętych powodzią, to są systemy odwadniające, czyli drenaż, też się często mówi, więc po angielsku to będzie drainage systems.
Drainage systems.
Spróbujmy sobie zapamiętać właśnie z drenażem. Drenaż, drainage. I to, co się dzieje, czyli budowanie dodatkowych wałów przeciwpowodziowych, takie wały to będą levee.
Levee.
To jako jeden wał. Levee. Pisane Levee.
Tak.
Także też możemy się spotkać albo embankment, albo levee. I one są często prowizoryczne i robione z worków z piaskiem. Po angielsku to będzie makeshift sandbag embankment.
Makeshift sandbag embankment.
Tak, makeshift już kiedyś mieliśmy właśnie w przeznaczeniu prowizoryczny, taki robiony na teraz, makeshift, że coś bierzemy i zamieniamy na coś innego.
Okej. Nie pamiętam.
To w porządku. Sandbag jako worek z piaskiem, no embankment już wprowadziliśmy wcześniej. I ostatnim takim zabezpieczeniem, które wprowadzimy w naszym odcinku, to wyraz teren zalewowy. Po angielsku to jest flood plain.
Floodplain.
Plain jako teren, coś płaskiego, no flood już znamy zalewowe. Alright? No to ostatni fragment naszego newsa. Flood defenses are being tested. Reservoirs are nearing capacity and emergency services in hand with numerous volunteers are setting up sandbag embankments to protect towns. Despite their efforts in many places, river levees have been breached, causing widespread damage. The forecasts predict that the weather should improve and the water will recede soon. Aniu, any interesting words or phrases? Czy jeszcze tu były jakieś wyrażenia bądź frazy dla ciebie Nowe bądź ciekawe?
To ostatnie zdanie.
Okej, że water will recede.
Że...
Water will recede będzie, czyli woda opadnie. Recede cofnie się, zmniejszy się, troszkę jak decrease.
Okej.
To w tym sposób. I jeszcze jedno sobie dodam, czy dodam wam, reservoirs are nearing capacity. Tam było powiedziane, capacity to jest pojemność, czyli tyle, ile pomieści, że zbliża się do limitu, więc reservoirs are nearing capacity, że są na wykończeniu swojego limitu. Alright. To wszystko, co przygotowaliśmy w specjalnym odcinku poświęconemu powodzi.
Liczymy, że tym odcinkiem dołożymy drobną cegiełkę do pomocy poszkodowanym powodzią.
W opisie odcinka znajdziecie linki do zbiórki PCK, Caritasu, Siepomaga oraz do inicjatywy pisarza Jakuba Ćwieka, który pochodzi z Głuchołazów, a miasto to mocno ucierpiało podczas powodzi.
That is all for this week.
We hope you're safe.
Talk to you again next Thursday.